Oto jest staw rodziny Barych, rzekł Mateusz. Fe, jaka szkaradna nazwa. Ja bym to inaczej określiła. Pozwól mi pan pomyśleć. Jezioro lśniącej wody. Tak, to jest odpowiednie. Poznaję to po owym dreszczu, bo jeśli nazwa, którą nadaję, jest naprawdę piękna, to natychmiast dreszcz mnie przejmuje. Czy i pan miewa nieraz dreszcz? No właśnie, czy i wy miewacie nieraz dreszcz? Ania, kiedy go czuła, wiedziała, że wybrała właściwe słowa obrazujące swoje uczucia. Ja, kiedy czuję swój, to wiem, że znalazłam się we właściwym miejscu w wyjątkowym czasie. Woda przynosi ukojenie. Działa na mnie terapeutycznie. Dzisiaj będzie o jej nieoczywistych taflach i powierzchniach rodem z innej planety, które pobudziły moją wyobraźnię, wywołując dreszcz emocji. Psst! Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się to, co tworzę i czy chcecie poznać więcej tureckich tajemnic. Nie miałam pojęcia o istnieniu tego jeziora kraterowego w południowo-zachodniej Turcji. O Salda Gölü dowiedziałam się przypadkiem od przyjaciela. Kiedy zaproponował spontaniczny wypad na kilka dni, to nie wahałam się ani chwili. Kilkunastogodzinny samochodowy road trip okraszony był historiami o jedynym miejscu na Ziemi, które według badań naukowców NASA najbardziej odzwierciedla strukturę kraterów obecnych na Marsie. Dojechaliśmy na miejsce późno w nocy. Zasnęłam w poczuciu słodkiej niecierpliwości i oczekiwaniu na kosmiczny widok, który miał roztoczyć się przede mną już za kilka godzin. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego na kraterze Jezero na Marsie wylądował łazik Perseverance. Zbadał jego dno i zebrał próbki z powierzchni. Po powrocie na Ziemię zostały poddane dokładnej analizie. Jezero i Salda mają wiele wspólnego, między innymi minerały węglanowe, takie jak hydromagnezyt. Śnieżno-białe skałki osadowe uformowane przez drobnoustroje, które otaczają Saldę, to ważna wskazówka dla naukowców pochylających się nad tematem życia na Marsie. Głębokie na prawie dwieście metrów, o powierzchni czterdziestu trzech kilometrów kwadratowych jezioro Salda nie jest ulubioną destynacją zagranicznych turystów. Brak luksusowej infrastruktury hotelowej w moim mniemaniu był jednak wybawieniem. To miejsce, w którym przez chwilę poczułam się jak cichy świadek początku świata. Bo tak właśnie mógł wyglądać, zanim pojawiliśmy się na nim my. Inspirujące pasożyty.
A czy istnieje miejsce, w którym zaciera się linia horyzontu? Znika granica między jawą a snem? Gdzie można doświadczyć absolutnej nieskończoności? Nieskończoność jest w kolorze różu. Tuz Gölü, czyli Słone Jezioro, leży w środkowej Turcji, mniej więcej w połowie drogi między prowincją Nevşehir a Ankarą. Zostawię linki do lokalizacji każdego z pokazanych w filmie miejsc w opisie, gdybyście kiedyś zamarzyli się wybrać. Kolor zawdzięcza mikroalgom i bakteriom produkującym w określonych porach roku zabarwiający wodę beta-karoten. Jeśli się dobrze postarać, to można na jeziorze spotkać flamingi. Zasolenie jest tutaj większe niż w Morzu Martwym. Turcja pozyskuje tu ponad połowę zapotrzebowania kraju na sól spożywczą. Wody jest niewiele. Przykrywa powierzchnię na kilkanaście centymetrów. Można brodzić w nieskończoności. Wodne opowieści zakończę, dzieląc się z wami lokalizacją ukrytego nieba. Tylko ciii, nie mówcie nikomu. Około godzinę drogi na zachód od Hakkari, za siedmioma lasami i siedmioma górami, znajduje się Saklı Cennet, ukryte niebo. Kiedy moja kurdyjska muzyczna rodzina przywiozła mnie tam krętymi górskimi drogami, przeprowadziła przez rwący potok i odkryła przed moimi oczami ten widok, to poczułam, że wygrałam życie. Byłam więc na Marsie, a dryfując w różu odnalazłam ukryte niebo. Wszystko płynie, zmieniam się, a wody mojego życia bywają słone od łez, rwące jak wodospad, niezbadane jak inne planety. Co teraz? Hm. Czas wypłynąć na te szerokie?